Witam wszystkich zrzutomaniaków. Mamy dziś trzeciego stycznia. Pierwszy mój wypad w nowym sezonie dwa tysiące dwudziestego pierwszego. Wybrałem, wybrałem się na las z myślą, że może coś od łosia by się znalazło. W tamtym sezonie już kolega w grudniu podniósł, braciak podniósł trzydziestego pierwszego grudnia. No to mówię, może się wybiorę, zobaczę. Chodzę po takim młodniaku. Mokro jak cholera, bo to deszcz trochę pada, z drzew leci. Ale nic. Idę brzegiem, z krajem i patrzcie, co ujrzałem. Metr przed sobą ujrzałem rosochę łosia. Zobaczcie nad piękny szóstak. Świeżutka rosocha. Coś pięknego. Nie, normalnie jestem w szoku, nie? Nie spodziewałem się, no Jezu, no. By ktoś mi powiedział, że znajdę coś takiego pięknego, to mu nie uwierzył. Ale teraz to bym mu chyba nawet i stówę zapłacił za to, że, że mi powiedział, żebym pojechał. <laughs> Ja cię nie mogę, mam ja w końcu. Świeżutka rosocha łosia, szóstaka. Cudeńko. No i co, chciał, nie chciał. Teraz będę musiał ten młodnik cały sprawdzić. A może nóż widelec gdzieś leży do pary. Uff, super. No jestem taki szczęśliwy, że pozdrawiam wszystkich i powodzenia w terenie. Darz bór.